Zapraszamy do Akademii Sportu Ząbki. Szkoła Walki Ząbki. Dzieci, młodzież, dorosłych, kobiety, mężczyzn. Początkujących, średnio zaawansowanych. Mamy treningi bokserskie z dwoma znanymi trenerami. Jest to Krzysztof Skorpion Cieślak oraz Łukasz Janik. Mam także treningi kickbokserskie dla dorosłych i młodzieży. To jest poniedziałek, środa, godzina 20. Dla dzieci jest to wtorek, czwartek. Kickboxing dla dzieci wtorek, czwartek, godzina 17:30. Mamy też zajęcie dla najmłodszych. To jest grupa wiekowa 3-7 lat. Motoryka sportu, korekta kolan, stóp, kręgosłupa. Treningi są